Podczas wyprawy na Łotwę natrafiliśmy na wspaniały element czołgu Tygrys. Teren tak zwanego Kotła Kurlandzkiego to obszar, na którym w czasie drugiej wojny światowej potężne zgrupowanie wojsk niemieckich zostało odcięte przez Sowietów i broniło się od października czterdziestego czwartego do maja czterdziestego piątego roku. Duże nasycenie wojsk pancernych spowodowało, że Łotwa, na terenie której kocioł się znajdował, jest do dziś świadkiem odnajdywania ciekawych elementów pojazdowych. Oto jeden z nich, odnaleziony i doprowadzony do muzealnego stanu przez łotewskiego kolekcjonera. To wieżyczka obserwacyjna dowódcy czołgu Tygrys jeden typu basztowego, wyposażona w szczeliny obserwacyjne charakterystyczne dla pojazdów wczesnych produkowanych od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do połowy czterdziestego trzeciego roku. Pantera i Tygrys Królewski miały inną wieżyczkę dowódcy z wieńcem nieruchomych peryskopów i to rozwiązanie zastosowano również w Tygrysach późnej produkcji. Wieżyczka basztowa odnaleziona na Łotwie służyła przez ponad sześćdziesiąt lat jako zamknięcie niewielkiej studni, a przez właz dowódcy czerpano wodę. Tak przekuwano miecze na lemiesze. Tank Hunter, subskrybuj po więcej ciekawych historii.